Co jakiś czas na rynku pojawiają się wspaniałe techniki, które mają zapewniać wielokrotnie więcej niż zwykła i ciężka praca. Jedną z takich technik, która ma pozwalać szybko uczyć się języków, bardzo wiele słów zapamiętywać w krótkim czasie, jest metoda SITA. Ona badana przez naukowców niemieckich okazała się rzeczywiście skuteczna. Żołnierze Bundeswehry, którzy byli badani, uczyli się rzeczywiście w krótkim czasie kilkuset czy nawet ponad 1000 słów z obcego języka, więc wydawałoby się, że to są świetne osiągnięcia. Istnieją, żeby nie było żadnych wątpliwości, istnieją metody zapamiętywania, które są normalne i neutralne. Na przykład jest taka metoda, w której człowiek, który zawsze porusza się jakimiś utartymi ścieżkami, przyporządkowuje do kolejnych miejsc, na przykład na drodze do swojej pracy, przyporządkowuje pewne abstrakcyjne pojęcia i w ten sposób ma szansę o wiele więcej zapamiętać i to zapamiętywanie jest naprawdę efektywne. Ale są również metody, które opierają się na wchodzeniu w odmienne stany świadomości. Jedną z takich metod jest właśnie metoda SITA. Na czym polegają właśnie te już nadnaturalne, czy też nadzmysłowe, czy też odmienne całkowicie od naturalnych metody zapamiętywania? Otóż wiemy na pewno, że w stanie relaksu nasz umysł jest zdolny ma wyższe osiągnięcia. I teraz, jakie mamy poziomy funkcjonowania mózgu? Jest stan beta, w którym w tej chwili ja i Państwo się znajdujecie, pod warunkiem oczywiście, że żadnego z Was nie uśpiłem. Stan beta. Stan alfa to jest stan relaksu. Te fale mózgowe przebiegają już inaczej, ten rytm jest bardziej spowolniony. Kolejnym takim poziomem jest stan delta i oczywiście jest też stan teta, czyli stan głębokiego, bardzo głębokiego snu. I teraz na czym polegają te metody szybkiego nauczania, czy też zapamiętywania no dużo większej ilości słów, czy też jakiejś partii materiału. Otóż ludzie uczą się, jak wchodzić w stan alfa.
przechodzą ze stanu beta, czyli stanu naturalnej aktywności, w stan alfa. I w trakcie tego głębokiego relaksu, który jest już jednak czymś zupełnie innym niż to, czego człowiek doświadcza w dłuższych okresach czasu, w tym stanie wykonywana jest jakaś praca intelektualna. Jeszcze jedna ważna rzecz. Otóż stan alfa, w ten stan wchodzimy co jakiś czas na bardzo krótkie, na mgnienia, na bardzo krótkie okresy czasu. Są takie, które trwają tam kilka dziesiątych sekundy, ale są też takie, które trwają no, jakieś milionowe części sekundy. I też są pewne gesty, czy też pewne zabiegi na własnym ciele, które pozwalają w taki stan po prostu łatwiej wejść. Problem polega na tym, że stan relaksu nie jest stworzony do nauki. Stan relaksu jest stworzony do odpoczynku. I oczywiście może się zdarzyć tak, i ja wielokrotnie miałem takie doświadczenie, być może jest ono bardziej powszechne, że kiedy byłem bardzo zmęczony, nie wiem, jadąc autobusem, zasnąłem dosłownie na sekundę i obudziłem się w zupełnie innym nastroju, byłem pobudzony i to, co przed chwilą mnie ograniczało i zwalniało, po prostu znikało. To jest właśnie moment, w który w naturalny sposób z potrzeby organizmu wchodzimy w stan alfa. Dzieje się coś, o czym chyba jeszcze współczesna nauka nie jest w stanie powiedzieć nic pewnego, ale skutki możemy dokładnie zarejestrować. Oprócz szybkiego zapamiętywania są również metody szybkiego czytania. I te metody obiecują ni mniej, ni więcej, tylko że 600-stronicową książkę można przeczytać w minutę. Po prostu przerzucając kartki i obejmując całe strony, kartki książki no, w sekundę wzrokiem, czy jeszcze krócej zapamiętujemy w tym stanie, w który zostaliśmy wprowadzeni poprzez pewne techniki. I teraz, w jaki sposób oddzielać metody czysto naturalne od metod transowych, czy też głębokiego relaksu? Otóż W te stany głębokiego relaksu albo jeszcze głębsze wprowadzamy się przez różnego rodzaju zabiegi językiem. Jego ustawiamy w pewnym położeniu poprzez swego rodzaju odmienne od naturalnego ułożenie gałek ocznych i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście są osoby, które po jakimś czasie, dosłownie po pół godzinie, znają treść tej przeczytanej książki. Oczywiście pomijam tutaj, że literatury pięknej się tak nie da czytać, ale no, gdyby ktoś chciał się uczyć, wydaje się, że no to jest świetna metoda i można ją polecić każdemu. Dlaczego ja nie polecam tych metod? Otóż stosowanie ich jest jak naprawa zegarka młotkiem. My naprawdę kompletnie nie wiemy, co dzieje się z naszym mózgiem, gdy w nienaturalny sposób, w stanie relaksu zmuszamy go do pracy intelektualnej. I co dalej? Otóż te badania na żołnierzach Bundeswehry przeprowadzone no wykazały, że w tym pierwszym momencie, zaraz po sesjach metodą SITA, no ta wiedza znikała w bardzo szybkim tempie i po tygodniu czy dwóch już z niej nic nie zostawało. Więc mamy tu dwie niedogodności. Jedna jest właśnie niedogodnością, a druga jest niebezpieczeństwem. Ta wiedza zakumulowana w ten sposób po prostu bardzo szybko znika, tak jak szybko została w nas, w nasz umysł, w nasz system nerwowy wprowadzona, tak samo szybko, szybko znika. Mamy do czynienia z metodami transowymi i dlatego też ja odrzucam wszystkie te metody, które polegają właśnie na tym, że zmuszamy organizm do zachowań nienaturalnych. Jak powiedziałem, w stan alfa wchodzimy przez cały czas, ale na krótkie okresy i nie wykorzystując tego do nauki. I teraz najbardziej zbadaną formą odmiennych stanów świadomości jest hipnoza. Ona powstała bardzo dawno temu. Był taki człowiek, który nazywał się Mesmer. Z jego praktyki z jednej strony wyniknęła, powstała bioenergoterapia, a z drugiej właśnie hipnoza. I hipnoza była bardzo mocno przez naukowców w XIX wieku badana. Problem polega na tym, że z tych badań wyniknęło tyle, że <laughs> naukowcy doszli do wniosku, że my nic nie wiemy na temat hipnozy. To znaczy, można drugiego człowieka, również siebie, przez autosugestię, autohipnozę, można drugiego człowieka wprowadzić w stan otwarcia, w którym bodźce płynące ze świata wpadają w jego ten neurologiczny, w tę część mózgu, czy też układu nerwowego, która odpowiedzialna jest za zapamiętywanie, ale te informacje nie przechodzą przez sito racjonalności i przez sito sumienia. Innymi słowy, możemy być w czasie hipnozy indukowani treściami, które odrzucamy jako irracjonalne, bądź których nie uznajemy jako niemoralne. I teraz pamiętajcie Państwo, co powiedziałem przed chwilą o tych metodach szybkiego nauczania i szybkiego zapamiętywania. Otóż i metodach szybkiego czytania. Otóż one są, poruszamy się w trakcie ich stosowania w rzeczywistości naturalnej. Oczywiście wykorzystujemy ją w złych celach, które nie są adekwatne, ale poruszamy się w rzeczywistości natury. Jedna z osób, która zaniepokojona, czy też zaciekawiona moimi opiniami na temat hipnozy, rozmawialiśmy i ja przedstawiałem wszystkie swoje zastrzeżenia. To jest praktyk, który prowadzi sesje z ludźmi. On nie do końca chyba mi uwierzył, ale powiedział rzecz, która myślę, że jest bardzo ważna. Otóż w jednym przypadku, on rok czy dwa z ludźmi pracował, w jednym przypadku okazało się, że hipnoza doprowadziła jego klienta do jakiegoś bardzo dziwnego stanu związanego z lękiem i potem okazało się, że ta osoba miała na ciele, na boku swoim trzy rany, takie jakby ktoś trzema Są takie haczki do pielenia w ogródku i właśnie takie rany miała ta osoba. I to nie była wyobraźnia, to już nie były jakieś stany alfa, delta, beta, teta. To działo się w rzeczywistości materialnej. I to stało się w wyniku seansu hipnotycznego. Ja oczywiście nie chcę powiedzieć, że każdy seans hipnozy musi kończyć się jakimiś duchowymi konsekwencjami. Tak po prostu to wynika z doświadczenia, że tak nie jest, ale ani osoba, która jest poddawana hipnozie, ani ten, kto hipnotyzuje, nie ma żadnego wpływu na przebieg zabiegu hipnozy. Żadnego wpływu. Te dwie osoby otwierają się na siebie i jeśli w ten proces wda się coś spoza naszego świata, hipnotyzer jest całkowicie wobec tego bezradny. Na czym polega to otwarcie? Ono właśnie polega na tym, że jesteśmy w stanie, w którym nie blokujemy bodźców. Tak? I one w korze szarej się zapisują. Świadomość, sumienie, racjonalizm nie ma na to żadnego wpływu. I ten stan otwarcia, który na przykład szamani osiągają przy pomocy jakiegoś męczącego tańca, jakichś powtarzalnych czynności, powtarzania mantry, powtarzania jakichś ruchów, czy też środków chemicznych, ten stan otwarcia powoduje, że szaman otwarty jest na sferę duchową, demoniczną, no bo poza aniołami bożymi istnieją tylko istoty, które nie mają wobec nas dobrych zamiarów. I tutaj dochodzimy do jeszcze innych propozycji, które są na rynku. Jest doskonalenie umysłu, jest metoda kontroli umysłu według Silwy, jest bardzo wiele powiązanych z tym, czy też różnych odmian tych metod, które już są czysto tylko i wyłącznie metodami duchowymi. I doskonalenie umysłu. W czasie pierwszego dnia takiego kursu guru, ten, który prowadzi te zajęcia, przechodzi po ogniu, pożarze, który jest z rozpalenia bardzo wielkiego ogniska, i on, kładąc rękę na ramieniu takiego adepta, mówiąc mu coś, co ten człowiek powtarza, przeprowadza go przez ten ogień. To jest fizycznie niemożliwe, ponieważ ta osoba nie ma żadnych ran na stopach. To jest fizycznie niemożliwe w naszym naturalnym stanie. Są stany, które na przykład powodują, że wielokrotnie opisywane sytuacje związane z wypadkiem, gdzie mała drobna kobieta podnosi samochód, pod którym uwięzło jej dziecko. Ja znam relację jednego z ratowników, który powiedział, że w Warszawie na jednej z alei człowiek brał udział w wypadku samochodowym, miał zmiażdżone kości podudzia, a mimo to uciekł i przeskoczył przez wysoki metalowy płot, co jest w jego stanie fizycznym jest po prostu niemożliwe. Więc poruszamy się tutaj w sferze, która jest w obrębie możliwości człowieka. Lekarze mówią o wyrzutach adrenaliny, o takim usztywnieniu mięśni, że wtedy kości są po prostu niepotrzebne. Jeśli są połamane, no to człowiek na tych sztywnych mięśniach potrafi oprzeć ciało. Ale jakie są konsekwencje? Konsekwencje są takie, na przykład jak widzimy osoby, które wchodzą w stan szoku. Te osoby po tym krótkim czasie, kiedy one mogą o wiele więcej, natychmiast opatula się takimi płaszczami czy też kocami termoizolacyjnymi. Dlaczego? Dlatego, że taka osoba jest po prostu zagrożona wychłodzeniem. Ten stan nadnaturalny wymaga tak potężnej energii, zużywa tak potężną energię, organizm człowieka tak potężny wysiłek przechodzi, że no, wchodzi człowiek w bardzo niebezpieczne rejony. A jeszcze bardziej, ale o tym powiem już za jakiś czas, jeszcze bardziej naraża się właśnie takimi metodami jak metoda umysłu czy metoda Silwy, gdzie już bezpośrednio jest otwierany na świat demoniczny. I o tym za jakiś czas.